Postanowiłem, że zagram najciekawszymi państwami na trybie legendarnym, z największą możliwą agresywnością i postaram się nimi zdominować świat w Age of History 2. A dzisiaj zagramy sobie Holandią. Holandia nie jest zła na start. Możemy tu sobie stworzyć królestwo Holandii, tylko musimy podbić Belgię. Od razu poprawiam relacje z Niemcami i poprawiam relacje z Francją. Zmniejszamy utrzymanie armii, inwestujemy w badania, wskaźniki tak, żeby po prostu jakoś to było. Od razu przenoszę armię na granicę z Belgią. Musimy pozbierać nieco pieniędzy. Belgia może jest mała, ale ma tutaj dobre prowincje. O, Niemcy już walczą z Czechami, a Polska z Ukrainą. Szybko tutaj robimy wojsko i zaatakujmy Belgię. 5000, ała, trochę dużo. Spróbujmy zająć stolicę. Okej, tu się bronimy. Oj, weszli mi na teren. Mamy stolicę, ale Belgia ma też wojnę z Niemcami. Ale tutaj niszczę mu armię, okej. Udało się ich pokonać. Nie mogę wziąć wszystkich prowincji. Jestem jeszcze za słaby. W takim razie jeszcze poczekajmy. Może odbijmy te tereny, może to pomoże. Tak, teraz to wygląda nieco lepiej. Zrobimy sobie drogę do Luksemburgu i zabierzemy im stolicę. I weźmiemy jeszcze reparacje wojenne. Nie wiem, czy 7000 wojska wystarczy, ale staramy się zająć Luksemburg. Okej, mieli 4000. Udało się. Teraz muszę obserwować, czy właśnie Niemcy nie będą w jakiejś słabej sytuacji. Oni mają tutaj teraz sporo wojen. Austria tutaj mocno ich atakuje. Chyba spróbujemy coś zrobić. Niemcy są bardzo osłabione. Spróbujemy coś tutaj ugrać dla siebie. Musimy szybko rosnąć w siłę, żeby nikt nam nie zagroził. Mamy tutaj już granicę z Danią i Niemcy zajęte. Porozmawiajmy z nimi. Weźmiemy sobie coś takiego. Całkiem nieźle to wygląda. Niemcy mocno zmalały. Austria urosła. A nam wypowiedziała wojnę ta wyspa. Możemy ich zająć, czemu nie? Oni w ogóle mają jakąś armię? 1200, okej. Przejmujemy ich. Litwa wypowiedziała nam wojnę, ale my zajmiemy się teraz Belgią. Chcemy ich szybko zająć. Okej, atak, atak. Mamy to, Belgia cała nasza. Już takie małe państwo nie jest wyzwaniem. Musimy uważać na Francję i ciągle z nimi poprawiać relacje. Z Litwą w sumie nie chcemy się bić, Litwa jest daleko. Jeszcze jest taka malutka. Łotwa urosła, Ukraina zjadła kawałek Polski, Słowacja tutaj urosła, Szwajcaria, Egipt, co tu się stało? Turcja też wygląda nieciekawie. My teraz będziemy się kierować w stronę Danii. Rekrutuję jeszcze trochę wojska na Danię i zaatakujmy ich. Estonia wypowiedziała mi wojnę oraz Serbia, ale oni są daleko i nas nie interesują. Okej, atakujemy Danię. Planują tutaj desant, ale ich pokonujemy. Dania jest bardzo słaba. Musiała prowadzić jakieś wojny, bo pokonujemy ich bez problemu. Ostatnią wyspę przejmujemy i Dania pokonana. Możemy przejąć cały kraj. No właśnie, możemy stworzyć królestwo Niderlandów. Proszę bardzo, bardzo ładnie. Ale zmienimy sobie kolor nieco. Musimy wydatki znowu tutaj poprawić. Niemcy znowu są atakowane przez Czechy. Moglibyśmy znowu wykorzystać sytuację i zaatakować ich. Z Francją mam bardzo dobre relacje, więc nie musimy się ich bać. A Landy nas wypowiedziały wojnę, one są tutaj. To ciekawe, wyślijmy tam wojsko. Możemy kontrolować teraz mocno Morze Bałtyckie. I Alandy są nasze. To było proste. Oj, myślę, że Czechy przejmą całe Niemcy. O, nie całe, ale sporą część. Są teraz bardzo słabe, więc po prostu ich dobijemy. Myślę, że w ogóle tutaj nie będą mieli wojska. Tak, mamy cały kraj praktycznie za darmo. I ostatnia prowincja. Białoruś walczy z Ukrainą, Rosja walczy z Kazachstanem.
Irak urósł. Indie? Co tu robią Indie? Kanada zajęła Grenlandię. I Kanada jest w Norwegii? Jeszcze Finlandia atakuje Norwegię. Hiszpania walczy z Wielką Brytanią. Irlandia walczy o kawałek ziemi. Austria walczy. Ale Austria walczy ze Słowacją. Słowacja jest słaba. Myślałem, czy by nie zaatakować ich. Albo zaatakować Wielką Brytanię. Wielka Brytania może być osłabiona teraz. Najpierw musimy zasymilować tereny, które zdobyliśmy, a później możemy myśleć o ataku. Polska walczy z Czechami. Kto to wygra? Polska na razie sobie dobrze radzi. Polska przejęła kawałek. Berlin jest polskim miastem. To może zaatakujemy jednak Czechy. Czechy teraz na pewno są osłabione po wojnie. Warto wykorzystywać takie sytuacje, gdzie widzimy, że sąsiad jest słaby po wojnie i wypowiedzieć własną wojnę. Wtedy praktycznie zdobywamy tereny za darmo, bez dużych strat. To jest taka bezpieczna opcja. A jesteśmy już na tyle dużym państwem, że takie Czechy będziemy mogli zjeść na raz. O, Szwajcaria wypowiedziała mi wojnę, tylko Szwajcaria nie ma do nas dostępu. W ogóle Szwajcaria bardzo zmalała. Austria zaatakowała i przejęła tutaj tereny. Serbia? Co to robi Serbia? Te granice zaczynają dziwnie wyglądać. Okej, Czechy podbite. Bierzemy wszystko. Szwajcaria odpuść sobie. O, wyspa Man zaatakowała mnie. Muszę się bronić. I teraz mogę wysłać te jednostki na wyspę i sobie przejąć. Czy wiedzieliście, że Praga to holenderskie miasto? Okej, mamy wyspę Man. Wielka Brytania ciągle walczy z Hiszpanią i widzę, że tego wojska nie ma wcale dużo. Zbuduję sobie punkt zaopatrzeniowy w stolicy, w Amsterdamie, żeby wojsko mniej tutaj kosztowało, jak będzie stać. Może zaczniemy poprawić relacje z Polską i z Austrią, żeby nas nie zaatakowali od tyłu. Możemy tutaj... Bardzo lubię Holandię, bo tutaj naprawdę duże tereny... Bardzo lubię Holandię, bo tutaj naprawdę duże armie możemy wystawiać. Rekrutacja tutaj jest dosyć taka przyjemna. To są tutaj bardzo dobre tereny. Okej, tutaj teraz Hiszpania zaatakowała. Czy Wielka Brytania się obroni? Tak, chyba się obroni. O, co tu się dzieje? Meksyk! Okej, Wielka Brytania się obroniła, możemy zacząć wojnę z nimi. Oni jeszcze mają wojnę z Irlandią i Kanadą. Zaatakujemy Norwich i zaczniemy przejmować Wyspy Brytyjskie. Może być tylko jedno królestwo w Europie i to będzie Królestwo Holandii. O, Irlandia jeszcze tutaj atakuje, niedobrze. Będą chcieli zabrać tereny, które powinny być moje. Albo i nie. Oj, źle wysłałem armię. Musimy to anulować i teraz tutaj. I wygląda na to, że całe wyspy będą nasze. Musimy tylko zbudować port i zdesantować się jeszcze na te wyspy. Udało się. Czy możemy wziąć całe Zjednoczone Królestwo? Bo z tego co widzę, to nie. Więc zabierzemy im tutaj południe, Londyn. Możemy zabrać coś takiego. Niech będzie. Wygląda to całkiem dobrze. Mamy tutaj bardzo dużą kontrolę nad Morzem Północnym. O, Rosja atakuje Polskę, ale atakują tylko z Kaliningradu, więc powinni się bronić. Myślę, że teraz przygotujemy się na Austrię, ponieważ Austria bardzo dużo urosła. Przydałoby się ją zmniejszyć. Z Francją jeszcze mam ciągle dobre relacje, więc nie będziemy tego psuć. Polska jest zajęta. No, Polska nawet tutaj przejmuje tereny rosyjskie i walczy z nimi. Ukraina! Co ta Ukraina robi? Jak ona wygląda? No, całkiem sporo terenów zyskała. Irak jak urósł, jest bardzo duży. Senegal, Chile, wow, Chile podbiło Brazylię? Walczy z nimi teraz, ale tutaj Chile Argentynę pokonało. Stany Zjednoczone nic nie robią. A nie, przejęły tutaj wyspy, Kubę.
No, mamy już dobre relacje z kilkoma państwami, więc tutaj sąsiedzi nas bardzo lubią, oprócz Austrii, ale zaraz za to zapłacą, że nas nie lubią. Jesteśmy już na pierwszym miejscu, widzę, że czasami tak skacze, Rosja czasami ma więcej, ale ekonomicznie tutaj wygrywamy, jesteśmy potęgą ekonomiczną, populacją, jesteśmy na czwartym miejscu, ale ogólnie to mijamy się ciągle z Rosją. Chiny są trzecie, Indie czwarte, Stany Zjednoczone piąte? Austria akurat walczy z Serbią, zrekrutuję jeszcze trochę tutaj wojska. Słowacja! Słowacja zaatakowała Polskę. Biedna Polska. Okej, myślę, że taka armia wystarczy. No w razie czego mamy dużo pieniędzy, więc nie mamy co się martwić o wielkość armii. Zobaczmy, jak tutaj nam pójdzie. Możliwe, że Austria jest skupiona aktualnie na Serbii, dlatego będziemy tutaj sobie z łatwością wchodzić na tereny Austrii. <clears throat> Dostajemy Wiedeń za darmo? Za darmo to dobra cena. Nie atakuję tutaj tych terenów, bo nie mam zamiaru tutaj odbijać terenów dla Serbii, ale Austria jest... Halo? Austria? Jesteście strasznie słabi. Gdzie jest wasza armia? Przejęliśmy im większość państwa. Oni tak za bardzo nie wiem, co robią. <laughs> Okej, porozmawiajmy z nimi. To była bardzo prosta wojna. Zabierzemy im tyle terenu. Będziemy mieli dużą granicę z Francją. Nie ma już chyba państwa, które by nam zagrażało. Mamy potężną armię i ekonomię zbudowaną. Musimy teraz zasymilować te tereny. O, Polska! Polska, coś stało! Słowacja przejęła bardzo dużą część Polski. To smutne. Musimy ochronić Polskę i dlatego ich zaatakujemy. U nas będą bezpieczni. Chociaż w sumie te tereny nie są polskie, to są tereny niemieckie. Polska ma stolicę w Wittenberg. I kolejne tereny dla nas. Jak miło. Ale Polska dalej istnieje. O, Wielka Brytania mnie zaatakowała. To niemiłe. Chcą odzyskać swoje tereny, ale jeszcze tego nie wiedzą, że stracą pozostałe, które im zostały. Na stolicę zaraz wypłynie im 80 tysięcy wojska. No, stolica nasza. Teraz możemy pójść do przodu. Idziemy w stronę Szkocji. I jeszcze raz podbijamy wszystkie tereny Wielkiej Brytanii. I Zjednoczone Królestwo przestaje istnieć. Nasza Holandia jest wielka i potężna. Kanada! Kanada przejęła Norwegię i teraz zjada Szwecję, Finlandię, całą Skandynawię. Kanada jest przepotężna. Mongolia walczy z Rosją. To ciekawe. Rosja widzę, że ma kłopoty, bo jeszcze Indie je atakują, tak jak widać tutaj. Pakistan atakuje Chiny. Chiny walczy jeszcze z Filipinami i z Wietnamem. Dużo się dzieje na świecie. Co tu robi Portugalia? Portugalia? O, Portugalia wraca do ery kolonializmu. Myślę, że zaatakują sobie teraz Słowenię, bo chciałbym ładne granice dzisiaj stworzyć, a Słowacja nam w tym przeszkadza. Akurat mam armię tak, że cały front zabezpieczę, więc nawet nie muszę rekrutować. O, co tu się dzieje? Rumunia. Rumunia Słowacja atakuje. Musimy szybko zająć tereny, żeby Rumunia nas nie wyprzedziła. W sumie to podbijamy teraz Polskę. Wyzwalamy Polskę spod okupacji słowackiej. O, Ukraina! Ukraina jeszcze ruszyła. Ukraina też wykorzystuje sytuację i chce spory kawałek Polski. Okej, możemy tak podzielić? To będzie ładna granica. Daj mi to. Dziękuję. Żegnam. Jak Ukraina? Ej, Ukraina nas lubi, okej. Co by teraz zrobić? Moglibyśmy Irlandię podbić. Ej, co się stało?
Moja cała armia wyparowała. Moja armia zniknęła, 80 tysięcy ludzi. No to jest magia Age of History. Ludzie wyparowali. No ale okej, poradzimy sobie. Na szczęście tutaj na tych terenach można tak pięknie rekrutować. To jest piękne. To ile tutaj wojska możemy wystawiać. Wręcz niesamowite. 100 tysięcy wojska nagle. Budżet trochę słaby jest, jak pływamy, ale jak zaraz się zdesantujemy od razu na stolicę, powinno być nieźle. Tak, teraz zarabiamy sporo. Zajmujemy całą Irlandię. Będzie częścią korony holenderskiej. Okej. O, oni jeszcze dziś mają tereny, ale nas to nie obchodzi. Chcieliśmy tylko to. A Irlandia jeszcze tu jest. A, takie ma tereny, to ciekawe. Na którym oni są teraz miejscu? 59, okej. To i tak wysoko. Ale to jest chyba kwestia tego, że mamy coraz mniej państw na świecie. Tak, aktualnie mamy 80 państw. Brazylia ma dwie prowincje. Aha, Brazylia jest atakowana. I to mocno. Całą Irlandię musimy teraz asymilować. Czas na Francję, żeby pokazać jej, kto tu jest panem Europy. Francja aktualnie ma pokój, więc zobaczymy, jak z nią będzie, ale myślę, że nie powinno być problemu. Mam tutaj trochę armii, nie wiem, czy to jest za mało, czy za dużo. Znaczy, wydaje mi się, że może być mało, ale zaryzykujemy. Francja w sumie jest na 14 miejscu, więc czy będzie dużym wyzwaniem, zobaczymy. Aktualnie tutaj atakujemy. O, tutaj mieli 4,5 tysiąca, 4 tysiące, pokonujemy, tutaj 1000, okej. Zabezpieczamy tutaj teren. O, gdzieniegdzie się odbiłem. Muszę tu uważać, zrekrutować jeszcze więcej armii, żeby nie odzyskali terenu. Jestem ciekawy, jak dużo będę mógł zabrać z tej Francji. Czy będzie możliwość przejęcia całego państwa. Monako musimy przejąć i tutaj ciągnę do przodu. Francja no sporo ma tych prowincji. Trzeba uważać, żeby się nie przebili przez nas front i wchodzimy do Paryża. Jeśli zdobędziemy Paryż, myślę, że nie będzie problemu. No Paryż to się... O, tutaj znowu armia duża pojawiła się. Dobra, Paryż nasz. No, już tutaj sobie z nimi radzimy. Zaraz będziemy mieli granicę z Hiszpanią. Przejmujemy ostatnie prowincje. Gdzieś jeszcze mogą mieć pewnie prowincje za morzem, za oceanem, ale nas interesuje tylko to, ile będziemy mogli w stanie wziąć. Tutaj kawałek Włoch, okej, tutaj są Włochy w tym kawałku. Chcę Paryż, dajcie mi Paryż. Będziemy mieli tutaj spory kawałek. No nawet teraz nie mamy jak za bardzo zaatakować Hiszpanię, jakbyśmy chcieli. Musielibyśmy się desantować. Hiszpania, która jest tutaj, walczy z Irlandią, która jest tutaj. Indie, co robią? Indie biją Rosję. Ale Rosja tutaj sobie poradziła z Mongolią? To jest niesamowite, że Stany Zjednoczone z taką potęgą na start nic nie robią. Panamę przejęli. Panama City. Panama City jest amerykańska. Andora nas zaatakowała. To ciekawe. Jak mamy dojść do Andory? Musielibyśmy kogoś prosić o przejście, ale olać ją. Bardzo lubię Islandię. Islandia ma bardzo ładne widoki. Chciałbym, żeby Islandia była nasza. Zabierzmy jej tereny. Mamy to. Mamy teraz całkowitą kontrolę nad Bałtykiem, Morzem Północnym. Tutaj na dalekiej północy. Nikt nie jest w stanie tutaj przepłynąć bez naszej zgody. Ukraina całkiem nieźle sobie poradziła, Serbia jeszcze z kimś tam się bije, Austria troszeczkę urosła, no był moment, że była bardzo duża, Francja zmalała, Hiszpania. Hiszpania zaczęła Afrykę kolonizować, tak samo Portugalia. Tak, całkiem nieźle to wygląda. Meksyk. Meksyk wchłonął te mniejsze państwa, Boliwia walczy, Chile też sobie całkiem nieźle poradziło, Abysynię mamy w Afryce, czwarte miejsce, całkiem nieźle, Kongo, Irak, Egipt, Japonia nic nie robiła.